Zanim zaczniemy, łapcie arta, którego dostałem od użytkowniczki Kati. Kolejny raz wybrałem go, bo nie zawiera tylko kota. Jest po prostu niesamowity. Bardzo dziękuję i przechodzimy do filmu. Chciałbyś porozmawiać z kimś, kogo nie ma już wśród nas? Z kimś, kto dawno temu odszedł w zaświaty? Pewnie tak. Lecz zadaj sobie samemu jedno pytanie.
Czy nie boisz się tego?
Ja jestem kot, a dziś dowiesz się, jak porozmawiać z wybranym przez siebie zmarłym. Zanim zaczniemy, wiedzcie, że nie ponoszę żadnych konsekwencji za uszczerbki na zdrowiu ludzi, którzy użyją tego poradnika. Ta wiedza jest przekazywana tobie wyłącznie w celu zaspokojenia ciekawości i zrobisz z nią co chcesz, wiedząc, że podobne zabawy są okropnie niebezpieczne. By zacząć, musisz być sam w domu. Zupełnie sam. Jeśli ktoś wparuje ci w środek rytuału, po prostu ci się nie uda. Nie jestem pewny, czy godzina ma jakieś znaczenie, jednak na pewno nie możesz robić tego między trzecią a czwartą nad ranem. Potrzebujesz do tego dwóch świec, które ustawisz po bokach tablicy ouija. Nie bój się, nie będziesz z niej korzystał. Ona stanowi jedynie twoje połączenie. Tablica jest jakby oknem, po którego jednej ze stron stoisz ty i spoglądasz przez nie do świata umarłych. Rozstaw świecę oraz tabliczkę przed lustrem. Ważne, by stykała się ona ze szklaną taflą. Na tabliczce połóż kartkę papieru. Weź długopis oraz najważniejsza część. Jeśli chcesz porozmawiać z wybraną osobą, musisz mieć rzecz, która za życia należała do niej. Ostrzeżenie. Nie możesz się pomylić. Ta rzecz musi być własnością zmarłego, którego wywołujesz. Jeśli się pomylisz, na przykład wywołując kogoś znanego, posiądziesz rzecz, która miała należeć do niego, ale naprawdę nie była jego własnością. Wystawisz się na niebezpieczeństwo, że ktoś lub coś podszyje się pod tą osobę.
A grata nie posiada już zabezpieczeń. Musisz mieć coś, co na pewno należało do tej osoby. Sprawa jest prostsza, jeśli wywołujesz kogoś ze swojej rodziny. Wtedy wystarczy twoja krew. Jeśli powiązani jesteście więzami krwi, mogą one być wystarczające. Gdy jesteś już przygotowany, lecz wzywać chcesz osobę złą lub taką, która może zrobić ci krzywdę, potrzebujesz dodatkowej soli. Rozsyp ją w kółko dookoła siebie oraz przy samej tafli lustra. Zrób to tak, by nie było w niej żadnych przerw. Ma być stała, solna linia. Doskonale. Teraz musisz się wyciszyć. Zapomnij o odgłosach swojego domu. Zapomnij o odgłosach świata. Wsłuchaj się w ciszę. Właśnie teraz łączysz się ze światem umarłych. Teraz musisz się skaleczyć. Krew jest substancją, która pomoże ci połączyć się ze światem duchów. Nie musi być jej dużo. Wystarczy kropelka, którą nanieść musisz na lustro. Jeśli wywołujesz członka swojej rodziny, tyle wystarczy. Jeśli nie, nałóż odrobinę swojej krwi również na rzecz, która należała do przyzywanego. Natychmiast odwróć wzrok od lustra i zamknij oczy. Od tego momentu nie możesz ich otworzyć, aż do końca rytuału. Jeśli je otworzysz i co najgorsze spojrzysz w lustro przed zakończeniem, nie zobaczysz w nim nic. Lecz w twoim domu zacząć dziać się mogą dziwne rzeczy. Gdy wszystko gotowe, wymów na głos imię i nazwisko osoby, którą wzywasz, po czym spytaj, czy jest tutaj. Jeśli poczujesz, że robi się chłodniej, zacznij modlić się do Matki Boskiej, aż temperatura nie powróci do normalności. Zimno złe, ciepło dobre. Gdy się przygotujesz, zadaj pytanie, również na głos. W twojej głowie powinny zacząć pojawiać się odpowiedzi, które zapisuj na kartce ułożonej na tabliczce ouija. Nie będą to twoje myśli. Będą to myśli osoby, którą wezwałeś. Od tego momentu wszystko, co zapiszesz do końca rytuału, będzie słowami zmarłego. Rozmawiać możesz z nim o wszystkim. Pytaj o co chcesz, jednak nie próbuj go denerwować. Gdy poznasz potrzebne ci informacje, podziękuj. Przeproś za zakłócenie spokoju wiecznego, po czym pożegnaj się. Wszystko mówić musisz na głos. Gdy zakończysz rytuał, zdmuchnij obie świeczki. Dopiero teraz otworzyć możesz oczy. Na kartce będziesz mieć słowa, o które prosiłeś. Jednak wciąż pamiętaj, świat eteryczny pozostaje dla nas zagadką i nigdy nie wiesz, czy przypadkiem nie wpuściłeś czegoś, czego nigdy nie powinieneś wpuszczać.
Ode mnie to jednak na tyle. Mówił do was kot. Teraz zwijam się w kłębek i życzę wam wszystkim miłego wieczoru.